Drodzy, dzisiaj w sumie chciałbym się zwrócić do wszystkich, którzy mają uczulenie na jad pszczeli, bo wielu pszczelarzy takich jest, a niektórzy w trakcie pszczelarzenia nabyli takie uczulenie. Chciałbym Wam powiedzieć, że oczywiście tego nie dowiecie się w takim głównym nurcie mainstreamowym, ale chciałbym się powołać na książki. Trzeba dużo czytać, żeby wiedzieć. Kuracja życia, doktor Hulda Clark. No i tutaj Zdrowie człowieka w niezdrowym świecie Borysa Bołotowa, który jest naukowcem, biologiem, chemikiem, fizykiem. Opracował wiele recept na bazie zakwasów, które no, czynią człowieka zdrowym, ale też pomagają wrócić do stanu pierwotnego, czyli wszystkie, jeżeli mówimy o uczuleniach, wszystkie uczulenia wycofać. Natomiast kuracja życia metodą dr Clark, to ona w dwóch krajach, w Kanadzie i w Ameryce, była naukowcem, wiele prac opublikowała. I ta książka to jest takie podsumowanie jej dzieła. Razem z synem opracowali takiego capera, który niszczy wszystko, co w organizmie, bakterie, grzyby, wirusy, ale też wyjaśnia pewne sytuacje, dlaczego co się dzieje. I tak, nawiązując najpierw do niej, mówi, że człowiek posiada wiele pasożytów w organizmie, które uczulają go w pewnym już stadium. Może być małe stadium i bardzo wielkie, zwłaszcza gdy już organy nasze, czyli trzustka, wątroba, zostaną zainfekowane przez przywry, motylice, no różnego innego rodzaju pasożyty. I to jest bardzo poważny temat. Ludzie się nie odrobaczają. I to powoduje wszystkie alergie, które mamy. Po zastosowaniu takiej kuracji człowiek wraca do zdrowia, naprawdę. Wszystkie naprawdę alergie wracają, wycofują się. Jeszcze powołując się na lekarzy, doktorów braci Rodzeń, można pooglądać ich filmy na YouTube. No to tam wyraźnie mówią, że cukier w każdej postaci Nawet w postaci, zwłaszcza w postaci mąki, czyli wielocukry złożone, powodują bardzo wielką destrukcję w naszym organizmie. Wycofując to, stosując przynajmniej przez 6 tygodni dietę keto, ścisłą dietę keto, człowiek wraca do zdrowia. Ja ją zastosowałem. Ważyłem 82 kg, teraz 72 kg, ale to nie chodzi o zbicie wagi. Insulinooporność miałem, wycofała się. Wiele rzeczy, które mi dolegało i między innymi astma, alergie różne, wszystko się wycofało. Oczywiście stosując też zdrową dietę według Borysa Bołotowa, zakwaszając organizm swój, w zasadzie zakwaszając żołądek, nie organizm, powodujemy, że nasze pH w żołądku jest na niskim poziomie, powinno być 1,2 pH i wtedy żołądek nie przepuszcza do organizmu tych wszystkich pasożytów, czy w ogóle cokolwiek, co mogłoby zaszkodzić człowiekowi. Nie dostaje się to do wątroby. Większość chorób spowodowana jest tym, że wątroba nie daje sobie rady. Jest tak zatoksyczona, że jeszcze póki człowiek jest młody, to ona daje radę, ale jak już z wiekiem, po 50, no to niestety wychodzą choroby wszystkie na wierzch. Już wątroba nie daje rady, bo nadmiar cukru, wysoka insulina, a cukier cały czas dostarczany w postaci nawet mąki czy cukrów jakikolwiek, to nie potrafi insulina zejść na dół i powoduje to insulinooporność. To są właśnie przyczyny, które warto poznać, schematy, warto poznać te zasady, reguły, jakie działają w naszym organizmie i zastosować je. Mówię tylko po to, żeby pszczelarze, którzy mają takie dolegliwości uczuleniowe, mogli się zdecydować. Jak chcą być zdrowi, to powinni poczytać. Nie namawiam do tego, bo każdy jest kowalem swojego losu i powinien sam zadecydować, co chce w życiu robić. Tyle na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Trzymajcie się. Zdrowo.